Państwo polskie byłoby zdemontowane. Gdyby nie polscy funkcjonariusze, gdyby nie polska Straż Graniczna, polska policja, polskie wojsko i gdyby nie wola polityczna ówcześnie rządzących, akcja hybrydowa Łukaszenki i Putina przy pomocy pożytecznych idiotów. Przy pomocy pożytecznych idiotów, chcę to powiedzieć bardzo wyraźnie. Tych idiotów, którzy zarówno w Parlamencie Europejskim, przepraszam, w Brukseli, jak i w Strasburgu mówili o skandalu przy pomocy pożytecznych idiotów różnego rodzaju celebryckiego tałatajstwa, którzy obrażali funkcjonariuszy. Państwo polskie byłoby zdemontowane. Utrzymaliśmy spoistość, utrzymaliśmy granicę wschodnią, nie daliśmy ulec szantażowi tychże politycznych idiotów, pożytecznych idiotów, różnego rodzaju, tak jak już powiedziałem, również skądinąd wybitnych niejednokrotnie artystów, którzy jakby oddali swoje talenty na usługi szatana z Moskwy, bo jakże inaczej nazwać tych, którzy atakując polskie służby de facto osłabiali nasze bezpieczeństwo.